Dodzwoniłem się do apteki.
Tak.
Mam takie pytanie dotyczące, dotyczące asortymentu, bo ja niedługo będę właśnie w mieście i chciałbym na samym początku się zapytać, czy lepsze byłyby na przykład y, trzy paczki ti- Thiocodinu, czy trzy paczki acodinu. Tylko że ja nie wiem, czy trzy paczki to też dobra wejściówka jest. No ja się nie znam na tym. To może pani jakoś mnie poinstruować?
Proszę pana, nie mogę tyle panu wydać, bo są ograniczenia, jeżeli chodzi o wydawanie tych leków. Można by maksymalnie wydać, do tej pory było opakowanie dziesięć tabletek, teraz jest opakowanie szesnaście.
A,
Trzech nie mogę panu wydać, są ograniczenia.
a, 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 e, rozumiem, ale dlaczego nie może pani wydać właściwie więcej? Bo wiem, że to jakieś ustawy weszły, ale dlaczego?
Proszę pana, tak, weszły ustawy dotyczące środków takich jak pseudoefedryna, kodeina i tutaj mamy ograniczenia.
Ale,
Nie wolno wydać na paragon więcej niż konkretne ilości, tak.
no dobrze, a tak za jakąś, wie pani, e, dodatkową opłatą jakąś hurtową można te paczki.
Nie, nie, proszę pana, no nie mogę wydawać i postępować wbrew ustawie zgodnie z, z dodatkową opłatą, no. To jest dla mnie kryminał przecież. <laughs>
Ale, mm, znaczy, wie pani, a, dobra, to niech pani na samym początku mi powie, ile wejściówek powinienem mieć te paczki. Trzy paczki, cztery paczki, bo wie pani, jestem też od tego.
Proszę pana, ale ja nie, ja nie rozumiem, co to znaczy, proszę pana, wejściówka.
u- No na samym początku, bo ja jestem uzależniony, dawno nie brałem i chciałbym teraz jeszcze raz wziąć to, żeby było lepiej. Nie wiem, ile powinienem wziąć właśnie, ile paczek, czy trzy paczki wystarczą.
Proszę pana, powiem panu, nie mam zielonego pojęcia.
To jest w celach,
Nie mam zielonego pojęcia, o czym pan do mnie mówi i jaka wejściówka, ile miałby pan tego wziąć, żeby było dobrze. Nie ma takiej możliwości, żebym panu powiedziała.
ale znaczy,
Nie wiem.
znaczy, to jest w celach bardziej rekreacyjnych, proszę pani. I mówiła pani, że to jest kryminał, to może zrobimy tak, że no to nie będzie kryminał, jeśli pani mi to pożyczy.
Proszę pana, ja niczego nie będę panu pożyczać.
Dobrze, a proszę pani, a dobrze, proszę pani, proszę pa, a, proszę pani, a jakby na dwóch paragonach i po jednej.
Mogę panu wydać maksymalnie jedno opakowanie szesnaście tabletek. Proszę pana, no może pan wracać do mnie dwa albo trzy razy, no umówmy się, tak? Ja nie będę pana legitymować z dowodu, natomiast proszę ze mną w ten sposób nie rozmawiać, bo stawia pan mnie no, w dwuznacznej sytuacji, tak?
Czyli wygląda tak, że ja mogę wejść, kupić jedną paczkę, wyjść, wejść jeszcze raz i kupić kolejną paczkę.
Tak, może pan. Tak, może pan ukupić u koleżanki w drugim okienku.
Pani wyda.
Tak to wygląda w praktyce, no niestety. Natomiast nie mogę panu sprzedać na jeden paragon trzech opakowań Thiocodinu. To jest niemożliwe.
Aha, a mogę też u pani, w pani okienku.
Proszę pana, no teoretycznie pan y, może, no praktycznie może pan, tak.
Czyli nie ma żadne, żadnego problemu. Dobrze, to w takim razie, e, proszę pani, to w takim razie trzy paczki będą wystarczające, tak?
Nie mam pojęcia, proszę pana, proszę mnie nie pytać o to.
Dobrze, a proszę pani, proszę pani,
Ale
Nie znam pan,
poczekaj, proszę, pa, proszę pani, proszę
czy, czy,
nie znam się na tym, nie wiem, jaka jest y,
poradzić.
ale czy trzy okienka będą otwarte?
sytuacja pana. Nie, proszę pana, otwarta jest, y, otwarte jest jedno okienko w drzwiach.
Proszę pani, a może mi pani podać adres tej apteki?
Proszę pana, Aleja Waszyngtona dwanaście przez czternaście, jest apteka na Bora, jest apteka na Grójeckiej, jest apteka Beata na Solidarności otwarta, jest wiele aptek nocnych.
Dobrze, w takim razie proszę pani, y, ja mam tutaj nakaz właśnie poinformowania o tym, to ja informuję, że... y, Chwilę, na samym początku, jutro jest otwarte, tak?
Proszę pana, apteka pracuje cały czas, natomiast od godziny ósmej pracujemy już normalnie.
Dobrze, dobrze, to w takim razie... Dobrze, dziękuję, wiem.
Otwierana jest apteka. W tym momencie jest apteka zamknięta i pracujemy tylko przez okienko, prawda?
Tak, wiem, wiem, roz... tak.
A od godziny ósmej zero zero normalnie pracują trzy okienka już.
Tak, prawda. Proszę pani, proszę pani, dzwonię w tej chwili z głównego, ins- e, z głównego inspektora sanitarnego, z sanepidu właśnie dzwonię i informujemy, że jutro odbędzie się właśnie wizyta oraz sprawdzenie o godzinie czternastej, jak to będzie wyglądało. Oraz ostatnio właśnie dzwonię, bo mamy takie dziwne doniesienia, że właśnie ktoś z farmaceutów sprzedał trzy paczki acodinu jednocześnie.
No to już naprawdę poszedł po bandzie, przepraszam. No nie wiem, czy to jest możliwe, wie pan, no. Ja takich rzeczy nie robię. No ale dzisiaj u siebie w aptece też miałam sytuację, że przyszła, wie pan, no bo jeżeli pan już naprawdę jest tą osobą, którą się pan podaje, tak?
Dobrze.
Też miałam sytuację, że przyszła mama, przyszła córka, no i proszę, proszę mi wytłumaczyć, jak to jest, że ja nie mogę kupić dla, dla siebie, dla męża, bo wszyscy jesteśmy chorzy. No proszę pani, no takie są przepisy, no co ja mam pani zrobić, tak? Ale przecież ja y, jestem y, y, no, <laughs> związana no, prawem farmaceutycznym, innymi rzeczami, tak? No jeżeli już tak rozmawiamy, proszę pana, ja nie wydaję trzech pudełek i koniec, kropka. A jeżeli pacjent wyjdzie, pójdzie, no to już wie pan, to już...
Proszę, proszę pani, na początku proszę się uspokoić, dobrze? Proszę się uspokoić i chciałbym zapytać o dane e, dyrektora apteki, właściciela.
Proszę bardzo. Proszę pana, apteka jest, y, właścicielem apteki tej konkretnej jest y, spółka Namex. Y, Kierownikiem jest pan Rafał Namex.
Spółka Rafał, spółka Ramex i Rafał jaki?
Namex, Namex.
Tak, dobrze, Rafał Namex. W takim razie proszę pani, a mogę spytać o...
Nie, nie, nie.
Dobrze, pani personaliów nie potrzeba.
Kierownikiem jest Rafał Dąbrowski.
Rafał Dąbrowski. Dobrze. Proszę pani, a ile pracowników pracuje w aptece? Ponieważ my właśnie mamy te doniesienia, musimy to sprawdzić wszystko.
Proszę pana, ja jestem, wie pan, ja jestem osobą dyżurującą, to jest naprawdę duży, duży, duży personel. Proszę uprzejmie zadzwonić może po ósmej rano i, i ktoś kompetentny panu powie. Jest tak dużo osób, nie jestem w stanie panu powiedzieć, czy to jest osiem czy dziesięć, naprawdę. Nie chcę pana wprowadzać w błąd. Ja tu tylko pojawię się na dyżury, więc no, moja informacja nie będzie wiarygodna.
Czyli rozumiem, że pani absolutnie nie sprzedała innych, znaczy powiedzmy trzech paczek jednocześnie, po- ale mimo wszystko, ale mimo wszystko powiedziała pani, że jedna osoba może wejść, wyjść i kupić jeszcze raz.
Nie, w życiu. W życiu, nikomu, proszę pana. Proszę pana, no bo jak wyjdzie i przy, wy, wy, wy z apteki, a są cztery okienka czynne i podejdzie do następnej kolejki, do następnego okienka to nie kupi? No kupi.
A powie-, po-, powiedziałem,
Przecież nikt, żadna z koleżanek nie będzie, nie będzie pilnować tej, tak?
ale proszę pani, ja powiedziałem właśnie o jednym okienku, że pani teoretycznie oraz cytuję praktycznie, my to nagrywamy, praktycznie może sprzedać.
Proszę pana, wie pan co, bo ja tutaj mam pacjentów, przyszłam po to, żeby realizować recepty chorym ludziom. A pan mnie tutaj, y, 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 nie wiem, co mam zrobić i pan, y, w tym momencie. I, i o co chodzi i czemu to służy? Bo przyszłam tutaj na dyżur realizować pacjentom chorym leki. A pan mnie tutaj przepytuje i, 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 i rozlicza z, nie wiem, jakichś doniesień, proszę pana.
Tak, to jest oczywiste.
Sama niejednokrotnie składałam, uczestniczyłam w różnych akcjach, byłam na policji raz, drugi, trzeci. Dzięki mojej pomocy aresztowano, już nie chcę panu opowiadać, nic z tego nie wyszło, narażałam się osobiście, nie mówiąc o, tracę, o tym, że traciłam czas, a pan mnie teraz tutaj przepytuje, nie wiem, do czego pan zmierza i, i, i czego, co, co chce zrobić.
Proszę pani, ja rozumiem, że przy...
Gdyby tak pracowali wszyscy jak ja, to naprawdę y, świat wyglądałby dużo lepiej.
Oczywiście świat by wyglądałby dużo lepiej, gdyby ludzie pomagali oraz nie sprzedawali takiej ilości akodinów wbrew ustawie, a my otrzymali, otrzymaliśmy całkiem sporo zażaleń, dlatego dzwonię w tej chwili do pani. Wstęp był troszeczkę, żeby sprawdzić, jak to wygląda, a pani powiedziała właśnie o różnych okienkach oraz jednocześnie o praktycznym oraz teoret-, o praktycznej oraz teoretycznie własnej możliwości kupna.
No ale proszę pana, ale proszę pana, ale czy pan naprawdę nie jest tego świadomy, co robią ludzie? Jak ktoś wyjdzie i wróci za dziesięć minut, to czy ja mam pamiętać, czy on miał czapkę i tak dalej? Jak ja kilkadziesiąt osób w okienku obsługuję?
Proszę pani, a ja teraz zadam pytanie z innej beczki. Czy, czy podejrzewa pani inną, innego farmaceutę o sprzedaż paru jednocześnie na jednym paragonie? Bo ja rozumiem, że pani sprzedaje po wyjściu i w wejściu.
Nie, proszę pana, nie, proszę pana. Nie, proszę pana, nie podejrzewam, tak jak kątem oka, ucha słuchałam tutaj dziewczyny, które boją się wydać czegokolwiek, nawet nie ma mowy o recepcie farmaceutycznej czy czymkolwiek, żadnych długach, nic, to nie wydaje mi się to po prostu możliwe. Absolutnie. Bywam tutaj, tak jak mówię, sporadycznie, ale z tego, co słyszałam, to nie ma takiej opcji, żeby się w aptek ktoś wydawał na kredyt tak zwany, jakieś tam, wie pan, słowa, tego rodzaju sytuacje tak zwane, nazwijmy to życiowe.
Rozumiem, proszę.
Więc taka sytuacja jest dla mnie tutaj po prostu absurdalna.
Rozumiem, proszę pani. Chciałbym się odnieść jeszcze, zanim się rozłączymy, zanim się rozłączymy, ponieważ jeszcze pod koniec będę musiał opowiedzieć o dacie, o dacie inspekcji. E, Przed tym muszę jeszcze powiedzieć, a raczej skąd, z-, popy-, zapytać panią o jedną sprawę, ponieważ powiedziała pani, tutaj zacytuję, można wejść, kupić, wyjść, wejść jeszcze raz i kupić ponownie na inny paragon, ponieważ to będzie zgodne z ustawą, proszę pani. Zgodne z ustawą kupno na trzy paragony po jednej paczce. Powiedziała pani tak i to jest właściwie nie za bardzo zgodne z ustawą, proszę pani. O tym właśnie w tej chwili rozmawiamy. To jest przy-, z-, niezgodne z ustawą. I my właśnie to musimy zbadać, proszę pani. A pani właśnie powiedziała, że apteka robi coś takiego.
Proszę pana, no ale w każdej aptece, w której bym nie pracowała, jak przychodzi pacjent i prosi o acodin, czy solpadeinę, czy, czy, czy Sudafed, no już niewiele się tego wydaje, bo tutaj mi pacjenci czekają, no to mam nie wydać, odmówić pacjentowi leku? No to proszę wprowadzić takie, żebym się legitymował z dowodem osobistym, no bo już naprawdę nie wiem. No pan mnie teraz tak już łapie za słowa i analizuje, że no, no naprawdę nie wiem, co mam robić i co powiedzieć.
Cóż, wie pani, nie można odmówić leku osobie chorej, jeśli nie jest oczywiście na receptę, a
No ale proszę pana, czy ja mam zbadać tę osobę? Myśli pan, że gdyby ktoś się zataczał, to ja bym go mu wydała.
przede wszystkim nie może pani sprzedawać,
No proszę pana, no, no co, co pan opowiada? No dwadzieścia kilka lat pracuję w aptece.
przede wszystkim nie może pani sprzedawać kilku paczek jednej osobie.
Nie sprzedaję, proszę pana, kilku paczek jednej osobie. No chwyta mnie pan za słówka, tutaj doprowadza do, pod ścianę, próbuje na mnie coś, najpierw, nie wiem, aranżuje sytuację, jak w słynnym gdzieś tam, nie wiem, C B A, nie wiem, nie wiem, a teraz mnie pan będzie rozliczał. A tutaj pacjenci mi stoją, ja nie mogę im normalnie wydać leku, proszę pana, bo od piętnastu minut rozmawiamy, ja się przed panem tłumaczę. I jeszcze za coś, czego nie robię, proszę pana.
To dlaczego powiedziała pani, że to jest teoretycznie oraz praktycznie możliwe, skoro pani tego nie robi, ale to jest możliwe?
No to jak to jest? Bo znam życie, proszę pana.
Zna pani życie, a życie zezwala na łamanie ustawy.
Proszę pana, ale proszę mi nie mówić o łamaniu ustawy, bo że, że ja u, u, łamię ustawę. No Boże kochany, no naprawdę, czy ja mogę, proszę pana, pracować? Jutro będzie, nie wiem, pan kierownik, proszę zadzwonić, umówić się, nie wiem.
Proszę pani.
Ja nie wydaję pacjentom y, y, leków y, wbrew przepisom i tyle.
Dobrze, proszę pani, ja tutaj się, ja tutaj się wylegitymuję.
Odpowiadam za siebie.
Nazywam się Arkadiusz Terlecki i mam uprawnienia do stosowania tego rodzaju technik śledczych i chciałbym, żeby pani również się wylegitymowała.
Elżbieta Przybylska.
E, momencik. E, pa, preze-, prezesem jest Rafał Dąbrowski, pani jest Elżbieta Przybylska. Dobrze, wpisałem. E, czy była pani notowana?
W życiu, proszę pana.
Dobrze, nienotowana. Dobrze, proszę pani, my jutro przyjdziemy na inspekcję o godzinie czternastej.
Ja przekażę oczywiście tutaj właściwym osobom, bardzo proszę.
Dobrze, w takim razie już będziemy kończyć i na samym końcu muszę zapytać, kiedy będzie pani w aptece, czy jutro będzie pani w aptece na dyżurze?
Nie, proszę pana, ja kończę dyżur o godzinie ósmej rano.
Dobrze, ja mam,
Dobrze, kiedy pani w
Na razie nie mam tutaj
ja mam,
najbliższym czasie będzie...
zaplanowanych dyżurów.
ja mam na koniec takie pytanie, czy
Kiedy pani będzie w najbliższym czasie... Chwila, chwila, chwila. Kiedy pani będzie w najbliższym czasie na dyżurze?
Proszę pana, nie mam zaplanowanych w najbliższym czasie tutaj dyżurów. Nie wiem, nie umiem panu odpowiedzieć. W marcu nie mam zaplanowanych dyżurów, nie wiem, jak będzie dalej. No, nie, nie mam ochoty, powiem panu szczerze, dyżurować, bo tutaj są bardzo, bardzo ciężkie dyżury. Bardzo trudne, a ja już jestem po prostu stara i zmęczona. Nie wiem, nie umiem panu odpowiedzieć. Na razie nie mam wpisanych dyżurów.
Dobrze, w takim razie my zapy... Dobrze, proszę pani, tutaj moment.
Dyżurów.
Tutaj moment. My chcielibyśmy się zapytać jeszcze, czy ma pani numer telefonu do Rafała Dąbrowskiego? Ewentualnie mogę zaraz znaleźć w bazie danych, powinniśmy mieć.
Proszę pana, bo pacjenci mi stoją pod tym. Czy pan nie może przerzucić tej rozmowy na jutrzejszy dzień? Pan Rafał Dąbrowski jest kierownikiem apteki, będzie dostępny, ja przekażę panu, nie wiem, jutro jego tel- numer telefonu. Teraz no naprawdę chciałabym zrealizować pacjentom receptę, obsłużyć ich.
Ale czy ma pani jego numer? Czy ma pani jego numer?
Proszę pana, nie wiem, wie pan co, bo teraz pan mnie tak łapie. Ja nie wiem, czy jestem upoważniona w tym momencie do przekazywania, bo z jednej strony jest kierownik, ale pan tak świetnie zna prawo, ja natomiast niestety niekoniecznie może w tym, w tej materii. No z drugiej strony, no prywatnego numeru, no nie wiem, czy mogę podać panu prywatny numer pana kierownika. Przepraszam bardzo.
Cóż, ja się tu mogę wylegitymować jeszcze raz. Jestem śledczym z inspektorem.
No ale proszę pana, no proszę mi, pan, ja mam przyjąć za słowo na sto procent to, że pan mówi. No przecież do mnie każdy może zadzwonić yy, i powiedzieć, że jest, proszę pana, śledczym.
<clears throat> Proszę pani, na początku...
Ja już wielu różnych dziwnych telefonów odbierałam w, na dyżurach.
Proszę pani, proszę się uspokoić. Proszę wziąć głęboki wdech, jesteśmy spokojni w tej chwili. Mówię do pani spokojnie, proszę o to samo. Przede wszystkim kultura osobista oraz spokój. Już się pani uspokoiła?
No nie wiem, możemy spróbować.
Dobrze, proszę pani, przyjdziemy jutro nie o czternastej, lecz o ósmej rano. Proszę przekazać panu Dąbrowskiemu.
O ósmej rano postaram się przekazać.
Dobrze, w takim razie pozdrawiam i do zobaczenia, proszę pani.
Do widzenia panu.